Izabela Dab. Na pewno większość z Was przyszła tutaj z, fanpage, z fanpage'a Craft Iza. Bardzo mnie to cieszy. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje i za wszystkie komentarze i za wszystkie polecajki. Dziś film trochę inny niż do tej pory, czyli zakupy. Zakupy września nie są jakoś bardzo mocno rozbudowane, za to są dość mocno tematyczne. Oprócz tej jednej tak mało interesująco wyglądającej przesyłki, wszystko inne utrzymane jest raczej w projektach i w przygotowaniu do projektów jesiennych. Chciałabym Wam pokazać moje zakupy z Temu, chciałabym Wam pokazać moje zakupy z Tosiakowa i chciałabym Wam pokazać moje zakupy z Zielonych Kotów. No to zaczynamy. Zakupy z Temu. Zakupy z Temu, może wyjmijmy to tutaj wszystko bez tego opakowania brzydkiego. Zakupy z Temu to przede wszystkim y, laki. Y, tu złote. Miały być złote. Hmm. Jeszcze tego nie otwierałam tak dokładnie. Tak. Jest y, kilkadziesiąt pewnie, sto dokładnie, tych kosteczek do rozpuszczenia nad świeczką i do zrobienia takiej super, takiej super pieczątki. Ja sobie wybrałam na początek ten, taką, ten, tą pieczątkę z literką I, no tada, Izabela. Więc to jest mój pierwszy zakup. Do tego kupiłam oczywiście łyżeczkę, która przyszła uszkodzona. Postaram się tą łyżeczkę nagrzać trochę i ją tutaj skleić, choć nie bardzo wierzę, że to będzie działać tak, jak powinno działać. No ale jakby nie działało, to zawsze można sobie poradzić jakimiś szczypcami czy yy, pincetą. I na Temu kupiłam też dwie pincetki. Ja mam swoją taką, wiecie, srebrną, standardową, jaką, jakich wszyscy używają, ale ona się ostatnimi czasy trochę stępiła, a oprócz tego ona się mi bardzo brudzi. Wszystko się do niej jakoś tak przykleja. Nie wiem, a jeszcze od, próbowałam ją odklejać taśmę klejącą, więc wiecie, została ta taśma wszędzie. No ale przede wszystkim straciła te swoje miejsca ostre tutaj na początku i trochę przestała być, yy, przestała być użyteczna. A tu jest taka zwykła, yy, prosta pincetka, no a tutaj jest taka zakrzywiona. Nie ma też co prawda tych y, takich ostrych miejsc, ale Mam nadzieję, że będzie się dobrze, dobrze sprawować i że przede wszystkim nie będzie się do niej kleiła, nie będzie się do niej przyklejała taśma. A jak się przyklei, to się będzie można, będzie ją można łatwo rozerwać. Kupiłam sporo wykrojników na Temu. Ja nie wiem, czy ja powinnam o nich opowiadać tak na kanale, ale doszłam do wniosku, że to chyba nie są jednak podróbki. Nie wydaje mi się, żeby to były podróbki, ale okej, no wszystko się może zdarzyć. Yy, więc kupiłam tak. Kupiłam sobie dwie zimowe, takie do świątecznych kartek. Yy, dwa wykrojniki do świątecznych kartek. Tutaj jest taki słoik z kokardką, yy, z jakimiś tam choinkami. Yy, tutaj jest pewnie yy, gałązka tego głogu chyba. Yy, no tam daszki, domki, w zależności od tego, jak, jak będzie chciało się wykroić ten środek, czy tylko samym dachem białym, czy cały domek, czy domek i dach. No zobaczymy. To jest taka bardzo świąteczna. Ta też jest bardzo świąteczna. Tutaj musicie mi uwierzyć na słowo, że to jest Mikołaj wyglądający z nad kubka z czekoladą. To jest ta część pianki czekoladowej. To jest mikołajowa, mikołajowa czapka. Poczekajcie, może jak ja to wyjmę, to będzie więcej widać, nie? Bo tu tak za dużo nie widać. Nie, nie chciałabym tego jeszcze, że tak powiem, używać i wycinać. Tak, to jest filiżanka. Nad tą filiżanką wystaje taka czapka mikołajowa z szalikiem Mikołaja. No i tutaj jest ten, wiecie, ten od, pianka od czekolady. No, nie mogę się wysłowić jakoś dzisiaj za bardzo. No i śnieżynki. Bardzo, znaczy nie bardzo, tylko świąteczny wykrojnik. I ja w tym roku z tych dwóch wykrojników będę robić kartki świąteczne, używając tylko tych dwóch wykrojników i papieru, niczego więcej. Kupiłam sobie trzy wykrojniki dziewczyn. Jeden to jest taki wykrojnik, taka kobieta od, odwrócona tyłem z kwiatami tutaj. I dwie to są takie dziewczyny. No i oczywiście wiecie, że kupiłam te dziewczyny z myślą o A T C, nie? No ale niestety z myślą o A T C to się raczej nie da ich, ich wykorzystać, chyba że się im obetnie deczko nóżki, bo one są wyższe niż A T C. A T C jest trzy i pół na dwa i pół, a one mają prawie cztery cale na wysokość. No dobra, tutaj mają dwa, więc jeśli zdecydowałabym się obciąć mniej więcej tyle nóg i tutaj przykleić jakiś na przykład napis albo kwiatka, no to wtedy spoko, to one będą idealne na, na A T C, to jeszcze pomyślimy. Kupiłam sobie taki zestaw parasolek do kartek jesiennych.
Tło. Bardzo mi się to tło podoba. Myślę, że ono będzie, że ono będzie na kartkach fajnie wyglądało. I taki plasterek, ale ten plasterek to ja kupiłam bardziej z myślą o wykrajaniu napisu całego niż, e, niż plasterka. No i kupiłam sobie też takie plastikowe torebki. W nich oczywiście można przechowywać wszystko, co się tylko człowiekowi podoba. E, można w nich przechowywać małe wykrojniki. Ja na pewno jeszcze tych torebek sobie dokupię, bo one naprawdę fajne są, jeśli chodzi o otrzymanie w nich wykrojników. Prawie wszystkie się tutaj z tych, co kupiłam, mieszczą. Natomiast ja te torebki kupiłam przede wszystkim z myślą o tada, niezbędniku. I w niezbędniku przypięłam sobie na początku miesiąca taką kopertkę, taką torebkę i w niej trzymam kasę, e, którą zarobiłam e, w danym miesiącu e, na skrapie, żebym mogła sobie też potem wyciągnąć taką torebkę i kupić to, na co mam ochotę w następnym miesiącu. Taka jestem pani oszczę-, oszczędzalska. Dobrze, następne zakupy to zakupy mało związane z, ze skrapowaniem, bardziej związane z bullet journalem i z planowaniem. No i są to oczywiście naklejki od naszej Tosi z Tosiakowa. No i pokażę Wam, no oczywiście to jest gratis, no bo wrzesień już mamy, ale gdyby ktoś chciał jeszcze do, dokleić sobie coś do września, to no jest. Albo wykorzystać elementy jesienne do października. U mnie październik będzie jesienny, będzie jabłkowy, pomarańczowy. Zaraz Wam zresztą pokażę te naklejki, to, to będziecie widzieć. To są gratisy od Tośki, ta czarownica jest obłędna po prostu. Strach na wróble, lisek. To są chyba pierniczki moim zdaniem. No i jakiś tam pieniek z kwiatkami. To jest yy, snappik do października. Październik będzie fioletowo-lawendowo-kawowy. Yy, moim zdaniem będzie super. Ja też głosowałam na ten pomysł, yy, żeby było kawowo-fioletowe. Izuniuniu, dziękuję za zamówienia w sklepie, ależ to siuniuniu, proszę bardzo. Uwielbiam, jak się do mnie mówi Izuniuniu. Tośka to wie, więc dlatego tak piszę. No i moja jesień. Moja jesień, tak jak mówiłam, będzie naprawdę bardzo jesienno-kolorystyczna.
czyli e, taka no, pomarańczowa. To jest powitanie miesiąca. Tu dziewczynki, parasolki, kotki, pieski e, i inne stwory, grzyby, rowery, drzewa, spadające liście, trapery. Piękny kapelusz, bardzo mi się ten kapelusz podoba. Biorąc udział w tosiakowych live'ach i wysyłając naklejki wsparcia, można wygrać arkusze do druku. Znaczy można dostać arkusze do druku. Ja takich arkuszy do druków mam trzy, wszystkie są jesienne, dlatego w tym miesiącu kupiłam tylko tak naprawdę takie trzy nieduże zestawy tych naklejek. Oczywiście dni miesiąca i kalendarz na październik. No i teraz, mili Państwo, przechodzimy do bardzo sporej części mojego zamówienia, a mianowicie do zamówienia z Zielonych Kotów. Jak widzicie, ja jeszcze tego nie przeglądałam tak dokładnie. Wiem, co kupiłam, nie? Znaczy, przypuszczam, że wiem, że pamiętam wciąż, co kupiłam. No, przekonajmy się. Oczywiście gratisy, papiery z Lemon Craft i z piątek trzynastego jeden arkusz. To jest, są dodatki z Mintaja i paski chyba z Craft O'Clock. No i to jest gratis. Natomiast w moim zamówieniu, mam nadzieję, że to wszystko widać wciąż. Przepraszam, że ja Wam tak tutaj szumię, ale tak jak mówiłam, jeszcze tego nie otwierałam. Moje zamówienie w tym miesiącu to, tak jak mówiłam, zamówienie jesienne do jesiennych prac. Przede wszystkim H D F-ka żołędź. Mam na nią pomysł. Mam taką H D F-kę ozdobioną z chyba dwóch lat temu w kształcie dyni i wtedy wykorzystywałam do tego najpiękniejsze jesienne papiery, jakie wypuścił Mintay. Oczywiście, że nie pamiętam nazwy tej, tej kolekcji, ale Autumn File, File, coś, coś z Autumn, nie? I to była super kolekcja. Ja robiłam z niej dwa albumy, w tym album na warsztacie z Craft, z Scrapcate. To były cztery sezony jesień, tam była ta kolekcja użyta, także możecie w prosty sposób ją namierzyć. Więc żołędź, tu są magnesy, dwa rodzaje, dwa rodzaje magnesów. No i moje zakupy to przede wszystkim kolekcje jesienne, tak? To jest cały zestaw Autumn Beauty od Craft O'Clock. To są papiery Reni Ludwińskiej. Nie będę ich otwierać, bo one już były prezentowane milion razy na różnych kanałach. Mnie się te, te papiery bardzo podobają. Podobają mi się elementy do wycięcia do nich, więc wszystko, tak jak mówię, kupiłam małą kolekcję, kolekcję dwadzieścia na dwadzieścia tła, cały set też dwadzieścia na dwadzieścia, dużą kolekcję, dużą kolekcję oraz wszystkie elementy do wycięcia, jakie były dostępne. Chwila, chwila, moment. Oprócz kwiatów chyba. To nie jest ta kolekcja. Tak, oprócz kwiatów. Czyli elementy do wycięcia i elementy do wycięcia y, Autumn Beauty Woman. Tutaj też są kwiaty, więc można się poposiłkować. Tu pewnie też są kwiaty i różne takie, o Jezu, jakie to jest obłędne są te zestawy z tymi autami i wozami drabiniastymi. Bardzo mi się to podoba. No to, że tak powiem, to, a dodatkowo sporo kwiatów i sporo w ogóle elementów do wycięcia mi zostało z poprzedniej kolekcji jesiennej Craft O'Clock, tej sprzed roku, więc po prostu pododaję sobie tutaj czy to słoneczniki, czy jakieś tam inne rzeczy. Kupiłam sobie w końcu, bo mi moja zginęła, naszą popularną kujkę i wyobraźcie sobie, że nie znajdziecie jej w sklepie pod hasłem kujka, tylko pod hasłem hmm, nakłuwacz? Jakoś, tak jakoś dziwnie. No. Pisałam kujka, a potem się sama z siebie śmiałam, że narzędzie do nakłuwania albo przekłuwania. Tak to się jakoś tam nazywało. A ja wpisałam kujka i się zdziwiłam na początku, że mi nie znalazło. No wiecie co? Podstawowe nasze narzędzie do pracy. Kupiłam też drugą kolekcję jesienną. Jest to kolekcja Gold Autumn od Karoliny. Tu z tej kolekcji wzięłam tylko dwadzieścia na dwadzieścia kolekcję. dwanaście dwustronnych elementów i bonus na arkuszu wewnętrznym stronie okładki. Czyli jest dwanaście dwustronnych kart. No to całkiem sporo. Jak widzicie, grafiki między kolekcjami są do siebie w miarę podobne. To są grafiki tworzone przez sztuczną inteligencję, więc no, no nie ma bata, będą do siebie podobne, nie? Tutaj te sweterki mnie się bardzo podobają. No, zobaczymy, jak ta kolekcja będzie się sprawować. Ja mam w planie sporo jesiennych projektów, więc no, popracuję z jedną i z drugą. I jeden pojedynczy taki, jeden pojedynczy arkusz elementów do wycięcia. Tutaj jest tych dodatków Nie jest napisane, ile jest stron tych dodatków, ale wydaje mi się, że sześć. Tak przynajmniej nie chcę mi się tego otwierać, ale bo potem trudno to włożyć po prostu, nie? Ale wydaje mi się, że sześć. Nie brałam tych takich grubych, yy, znaczy grubych w sensie wielokrotnie powtórzonych, dlatego że to potem leży. No ileś tam tych rzeczy się do tych prac wykorzystuje, a potem to, to zostaje i nie wiadomo, co z tym zrobić. No do żadnej innej kartki poza kartkami jesiennymi tego się nie użyje, bo to są papiery dosyć mocno, że tak powiem, tematyczne. No i kupiłam jeszcze jedną kolekcję od Karoliny. To jest Karolin-, kolekcja Dreamcatcher, czyli łapacz snów. Tą kole-, do tej kolekcji można kupić dodatki boho-ślubne i wtedy to spokojnie wykorzystamy tą kolekcję jako kolekcję ślubną. Ja nie wiem, czy tą, tą kolekcję ktoś pokazywał gdziekolwiek, więc spróbujmy ją, spróbujmy ją obejrzeć. E, tutaj jest też dwanaście dwustronnych papierów i bonus na okładce wewnętrznej. No i to jest ten bonus. No i tak jak mówiłam, można sobie dobrać do tego elementy do wycięcia w tematyce ślubnej. No i wtedy kolekcja robi się kolekcją ślubną, bądź jakieś tam dzieci będzie trochę kolekcją, nie będzie kolekcją dziecięcą, będzie ciągle kolekcją taką bardzo boho, ale no myślę, że to jakieś kartki dla chłopca czy dla dziewczynki można z tymi elementami dodać. Ładne są te dzieciaki, nawet ładne są twarze tych ludzi. Takie trochę narysowane. No fajne, takie nie są creepy, bo czasem są creepy, nie? Dobra. Pierwszy arkusz kwiatowo. W ogóle to są papiery bardzo mediowe, nie? Bo Karolina robi dosyć mediowe te papiery. Rozmyte tło przechodzące od różowego do takiego bardzo jasno-zielonego, takiego seledynowego. No i kwiaty po obu stronach, więc papier można pociąć i w ten sposób, i w ten sposób i będzie się ładnie, ładnie układał. Tutaj taka podłoga z pięciokątów, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciokątów. Fajny, niespotykany wzór. Brązowo też taka turkusowa, dużo, dużo ciemniejsza niż przednia strona, ale myślę, że to się super, super ze sobą skomponuje. Czy to w kartach albumowych, to ciemny na spód, a jasny na wierzch, czy też nawet w kartce tak złożonej, jak teraz wygląda, wygląda czadersko. To jest pierwsza strona.
Druga strona to są łapacze snów i to jest strona, która mnie się bardzo podoba. Piękne są te łapacze. No i można odciąć papier w ten sposób i zostawić sobie taką górę. Można w ten sposób i zrobić kontynuację wzoru na jednej i na drugiej, na przykład klapce. To są papiery osiem na osiem cali, więc no wiecie, chyba że chcemy większy album zrobić, no to wtedy taka kontynuacja wzoru też będzie wyglądać super. No i na drugiej stronie są takie piórko blaszki, bardzo jasne, takie trochę cieniowane, trochę wyglądają jak, jak blaszki, naprawdę takie jak blaszki. Fajny, ciekawy wzór. Może nie jakiś obłędny, ale bardzo, bardzo interesujący. E, tu mamy znowu kompozycję, z jednej strony kwiaty, z drugiej strony taki, e, takie lampiony, też otoczone kwiatami. E, fioletowo, taka szaro-zielona tapetka, trochę jakiegoś pisma, trochę jakby takiego, nie, nie złota, chciałam powiedzieć złota, ale to nie jest złoto. Mam nadzieję, że Wy tego nie widzicie, że ktoś do mnie, nie widzieliście, że ktoś do mnie dzwonił. No i z tyłu to wygląda trochę jak fragment kutej bramy, ale taki brązowo, zgniło zielono, miedziany, kuperowy kolor. Fajowska jest ta, ta strona, kolorystycznie ona ze mną bardzo, bo ta jakby chyba trochę mniej, ale w dalszym ciągu fajne, fajne karty. No i tu mamy znowu trochę tych y, łapaczy snów na takiej popękanej ścianie. Ciągle wszystko utrzymane w bardzo zbliżonych do siebie kolorach, czyli przewija się wszędzie ten kuper, no, kwiaty biało-różowe, no i ten taki seledynowy kolor z brązami przebijającymi spod spodu. Bardzo ładna karta, bardzo ładny papier. I tu papier bardzo podobny do tego, który już widzieliśmy, tylko w trochę innym odcieniu kolorystycznym. Tu bardziej zielono, a tu bardziej e, brązowo. To jest taki miedziany kolor, to nie jest taki brąz. Jakby tak woskiem e, kuper pojechać po, po górze. To to jest właśnie taki kolor. Elegancki. Bardzo mi się podoba. Jedna i druga, jedna i druga strona mi się podobają. Tutaj jest taka trochę spokojniejsza strona, z jakąś taką serwetką przebijającą spod spodu. No i z dwoma grafikami bardzo do siebie podobnymi, więc można papier przeciąć tak czy tak i wszystko będzie ze sobą pasowało. Z drugiej strony jest taka tłoczona tapetka. Taki trzy D efekt ta tapeta daje.
Też fajny, fajny papier. No i ostatnie dwie strony to jest też taka serwetka, podobna do tej, którą już widzieliśmy, tylko w innym kolorze, takim seledynkowo-zielonkawo-beżowym. Bardzo ładne kolory. No i z drugiej strony dechy. Trochę spękań, trochę jakby na tych dechach tapety takiej kwiatowej położonej. Bardzo fajny, bardzo fajny efekt. No i do tej kolekcji wzięłam sobie też elementy do wycięcia, ale nie elementy ślubne, tylko elementy takie trochę bardziej indiańskie. Miałam ochotę jeszcze, ale nie było już w sklepie, były jeszcze takie dodatki do tej kolekcji typowo kobiece. Tam było bardzo dużo takich kobiecych, kobiet po prostu w tej, w tych dodatkach, ale już tego, tych dodatków do wycięcia w zielonych nie było. Będę na to polować jeszcze oczywiście, że może się uda jeszcze to, to dokupić. Na razie ten papier i, i jego wykorzystanie musi zaczekać, bo teraz jakby no najpierw wszystkie jesienne projekty. No i tutaj mamy takie dodatki indiańskie, kowbojskie, są też kobiety, są łapacze chmur, snów, przepraszam, totemy przeróżne, ten koniec czaderski i te drzwi. No, te drzwi też ekstra. Bardzo mi się podobają z tą beczką na dole. Jeśli chodzi o papiery, to jest i kolekcję, to jest wszystko. Kupiłam jeszcze trzy zestawy papierów A cztery dwieście dwadzieścia pięć o gramaturze biały, czarny i kraft, bo jak wiemy, tego nigdy nie, nie za wiele. Te papiery się bardzo przydają. No bo to są papiery bazowe po prostu, no to tego nigdy, nigdy dość. No dobrze, tak wyglądają moje zakupy września. Nic więcej wrześniu, we wrześniu kupować nie planuję, chyba że pojadę na zlot do Poznania. Jeśli pojadę do Poznania, no to na pewno jeszcze jakieś zakupy się pojawią. Mam chrapkę jeszcze na parę rzeczy, nie wiadomo czy, nie wiadomo, czy ja akurat dostanę, ale no mam nadzieję, że tak. Może uda się dokupić jeszcze na przykład te dodatkowe elementy do wycięcia z tej kolekcji Karoliny Dreamcatcher. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału, do zostawiania komentarzy, do zostawiania lajków. Wszystkie elementy, które tutaj widzicie poza temu, zostaną podlinkowane do tego filmu.
Na pewno strona do Tosi, na pewno strona do Zielonych Kotów. Do temu nie podlinkuję, dlatego że nie jestem już w stanie tego odnaleźć. Mam to gdzieś na telefonie, ale no nie będę tego przepisywać po prostu z, z telefonu. Dam Wam też link do kolekcji bezpośrednio do Karoliny, jak ktoś będzie chciał zrobić zakupy tam. Na dziś to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam udanego dnia i zapraszam ponownie już niedługo. Kolejna prezentacja i kolejny filmik. Pa!